Do szkoły dotarli w pysznych humorach i nawet fakt, że matematyka z panią Jedwabińską była na pierwszej akurat lekcji, nie zdołał im tak od razu zważyć nastrojów. Pani Jedwabińska, uczesana w gładki i surowy kok, odziana w beżową sukienkę ze sztruksowym kołnierzykiem, z kołnierzyka wysuwała się o ton ciemniejsza apaszka, związana z niezwykłą precyzją, wkroczyła do klasy, mrożąc jasnym spojrzeniem dokładnie wszystko wokół. Na swoim stoliku ułożyła starannie torebkę, dziennik klasowy i teczkę tekturową formatu A cztery. Po czym stanęła wyprostowana i zaplotła palce obu dłoni. Wyglądała jakoś definitywnie. Dzień dobry, powiedziała chłodno. Jak wiecie, na tej lekcji powinna być matematyka. Cisza się zrobiła w całej klasie. Nawet Lelujka znieruchomiał. Jednakże, ciągnęła nauczycielka, po przemyśleniu wydarzenia, które miało miejsce na ostatniej lekcji wychowawczej, postanowiłam... W klasie wisiała nadal pełna napięcia cisza. Słychać było, jak hałasuje traktor i cienki dziewczęcy głos wykrzykuje piosenkę o wronie. Na korytarzu stuknęły jakieś drzwi i ktoś przeszedł szybko i dźwięcznie po kamiennej posadzce. Pani Jedwabińska nabrała tchu i oznajmiła. Wskutek waszego karygodnego zachowania, z którego nie będę na razie wyciągać konsekwencji, nie napisaliście testu na temat co wiem o moich rodzicach. Tłumaczyłam już wam, dlaczego to jest tak ważny dla moich badań test. Stosunek człowieka do własnych rodziców jest niezwykle istotnym czynnikiem budowy jego osobowości. Wszyscy wielcy psychiatrzy i psychologowie wskazują na ścisły związek rozwoju życia emocjonalnego człowieka za sprawą jego stosunku do rodziców i vice versa. Powstała nawet koncepcja przyjmująca istnienie tak zwanych schizofrenogennych rodzin, gdzie uczuciowo zimna, niepewna w swej roli, despotyczna matka. Yy, I my mamy o tym pisać? Przerwał ktoś z uczniów głosem pełnym zgrozy. Wychowawczyni niecierpliwie klasnęła w dłonie. Powtarzam, że wasze wypowiedzi mają być dobrowolne i anonimowe. Janina Krechowicz może pisać bez obawy, że popełnia donos. Sprawę jej rodziców znam od dawna. To samo dotyczy Lelujki. Cisza. O kurcze, popłynął w tej ciszy szept Jacka. Spodziewam się, przemówiła znowu wychowawczyni, że zamiast przeprosin których wcale nie wymagam, Krochowicz i Lelujka wezmą po prostu udział w naszym teście. Spojrzała wyczekująco, więc Kreska wstała. Nie, nie, powiedziała cicho. Nie wezmę udziału. Zamiast tego bardzo panią profesor przepraszam. Wszyscy uczniowie wstrzymali w tym momencie oddech. Wszystkie oczy z napięciem patrzyły to na Kreskę, to na nauczycielkę. Ta ostatnia milczała, przygryzając wargę, a splecione palce rąk zacisnęły się tak mocno, że aż zbielały. Wstał, Jele, wstał Lelujka. Ja też chciałbym panią profesor przeprosić, powiedział. Bardzo się wygłupiłem. Przepraszam raz jeszcze, zamiast pisać testu. Pani Jedwabińska w dalszym ciągu nie poruszyła się i nic nie powiedziała. Lelujka postał chwilę, nie doczekał się z, z jej strony żadnej reakcji, podrapał się w podbródek i usiadł. E, zmusić was nie mogę, odezwała się wreszcie wychowawczyni tonem opanowanym. Ale traktuję tę odmowę jako niesubordynację. A to niesłusznie, zawołał Lelujka ze swojego miejsca. Proszę? Przecież sama pani profesor mówiła, że test jest dobrowolny, więc mamy prawo odmówić. O tak, macie prawo, wybuchnęła pani Jedwabińska. Ale ja już wam to popamiętam. Doskonale wiem, że odmawiacie tylko ze złośliwości, tylko po to, żeby mi dokuczyć. Nie, rzekł Lelujka. Nie, naprawdę nie, dorzuciła Kreska. A więc co? Co jest powodem waszej odmowy? Kreska zastanowiła się. To chyba ma związek z poczuciem godności, odpowiedziała. Poczucie godności? Szyderczo y, powtórzyła pani Jedwabińska. Jakoś nie myślisz o niej, kiedy dostajesz dwóje za lenistwo. A w ogóle za młoda jesteś na to. W szkole nie ma miejsca na roztkliwianie się nad swoją godnością. W szkole musi być porządek i dyscyplina. W szkole wykonuje się polecenia nauczycieli. Proszę w tej chwili wyjść na korytarz, stanąć w kącie i tam sobie porozmyślać o swoim poczuciu godności. No już! Kreska natychmiast bez słowa wyszła z klasy. Wstał Lelujka. No, ja też bym prosił, powiedział swoim dawnym, błazeńskim tonem. O co? Też bym chciał do kąta. No nagle czuję, że mam godność. Lelujka z szerokim uśmiechem przewrócił oczami. O, proszę cię bardzo, powoli i groźnie powiedziała pani Jedwabińska. Wyjdź, wyjdź! I kiedy za, za Lelujką zamknęły się drzwi, potoczyła okropnym spojrzeniem po klasie.
Widać, doszukała się czegoś niepożądanego w twarzach uczniów, bo nagle spytała zimno. Czy ktoś jeszcze nie będzie pisać z powodu tak zwanego poczucia godności? Przez chwilę nikt się nie ruszył. Ale nagle wstał wysoki chłopak w okularach, przewodniczący samorządu. I ja powiedział. Ukłonił się i wyszedł z klasy. I zaraz wstało jednocześnie trzech uczniów spod okna. Jeszcze nie zdążyli wyjść z sali, jak podniosły się dwie dziewczyny, a potem zaczęli wstawać jedni po drugich, po kolei i razem, parami i pojedynczo. Wstawali i bez słowa wychodzili z klasy. Przez otwarte wciąż drzwi widać było, jak się ustawili na korytarzu pod ścianą, obok Kreski i Lelujki. W ciągu paru minut klasa całkowicie opustoszała. Pani Jedwabińska stała przez chwilę bez ruchu, drżąc na całym ciele. Wydawać by się mogło, że zaraz wybuchnie okropnym płaczem albo zrobi coś zupełnie nieodpowiedzialnego, ale nic takiego się nie stało. Opanowała się wielkim wysiłkiem woli. Wzięła ze stołu torebkę, dziennik i tekturową teczkę. Wyszła na korytarz. Proszę wracać do klasy, powiedziała niegłośno i z naciskiem. Wygraliście. Testu nie będzie. A ponieważ nikt z uczniów się nie ruszył, dodała jakimś specjalnym tonem. Wracajcie, no już, zanim was ktoś zobaczy. To ważne. Szybkim krokiem poszła w stronę gabinetu lekarskiego. Przez chwilę nikt, nie, nikt nic nie mówił. Zapanowało zdumienie. Potem nagle wszyscy zaczęli wracać do klasy. A widzisz? Powiedziała Kreska do Lelujki. Jej głos brzmiał radośnie. A widzisz? Ona naprawdę nie jest zła.